Witam serdecznie, Marcin Tuszkiewicz z tej strony ze squaber.com. Zapraszam na nasze cotygodniowe spotkanie z Giełdą Papierów Wartościowych w Warszawie. Dzisiaj powiemy sobie o pięciu spółkach, które w ostatnim czasie wygenerowały sygnał kupna ze strategii trendowej grupy żółwi, czyli strategii, która bazuje na momentum rynkowym, czyli kiedy rynek zaczyna ruszać i wybija ostatnie 20 maksimum z ostatnich 20 sesji, to wtedy nasz system generuje takie alerty. Zastanowimy się, czy te, które zostały wygenerowane ostatnio, to są warte uwagi, bo pokażę Wam właśnie dzisiaj, w jaki sposób oceniać krok po kroku, czy z takiego sygnału skorzystać, czy też nie. A dlaczego warto? No warto między innymi dlatego, że jakby sposób, w który generujemy te alerty, jest bardzo przejrzysty. Dostajecie na koniec sesji konkretne zestawienie spółek, które danego dnia albo wygenerowały sygnał kupna, albo sygnał sprzedaży, więc jest to też stosunkowo spokojna strategia, bo nie trzeba inwestować w ciągu dnia, tylko można spokojnie poczekać na koniec sesji i dopiero następnego dnia z tego skorzystać lub nawet poczekać, bo też będę właśnie dzisiaj o tym mówił, w jaki sposób to robić. To zostajecie w sposób mailowy. Oczywiście na stronie też mamy taką tabelę, która zestawia wszystkie sygnały, można ją filtrować po spółkach z Polski, po spółkach z Ameryki, bo na tych dwóch rynkach generujemy te alerty, czy sygnały zostały zamknięte, czy nie, kiedy data, więc tych możliwości tu jest dużo, więc generalnie otrzymujecie od razu informację, jakie te spółki są wygenerowane. Natomiast wyniki tej strategii, one są na tyle systematyczne, regularnie dobre, że po prostu promujemy tę metodę. Na polskich spółkach zaczęliśmy w czerwcu 2019 roku. Od tamtej pory rynek dał nam ponad 400% stopy zwrotu. Oczywiście to jest hipotetyczny portfel, bo nie jest możliwe wykorzystanie wszystkich alertów, które są generowane z tej strategii, ale my pokazujemy statystykę, która jakby pokazuje Wam, jakby wyglądało, jeżeli byście każdą z tych okazji wykorzystali, tak? Czyli w każdą spółkę weszli z kapitałem początkowym 25 tysięcy złotych i ryzykiem na transakcję 200 złotych stałym, tak? Czyli nie bez reinwestowania, bez pomnażania jakby z tych zysków, które mamy, bez reinwestowania tych zysków, tylko cały czas taką samą kwotą, co jest bardzo bezpiecznym założeniem, więc ta stopa zwrotu, ona jest bardzo, bardzo atrakcyjna, a we wrześniu 2023 roku tę samą strategię uruchomiliśmy na spółkach amerykańskich z indeksu Nasdaq oraz S&P 500, też nie na całej giełdzie, bo to by było za dużo, tych najbardziej popularnych spółek i od tamtej pory wynik jakby tej strategii właśnie w sposób wykorzystywania wszystkich sygnałów, które są generowane, to jest 160%, więc i też obsuwy kapitału, one nie są duże, ale są momenty, kiedy ta strategia radzi sobie gorzej. Wrócę na chwilę do tego wykresu, bo też chciałem go pokazać właśnie, kiedy ta strategia nie radzi sobie dobrze.
Tutaj macie okres między 2021 a 2022 rokiem we wrześniu. Ogólnie wtedy na rynku była wprawdzie bessa, ale ta bessa to nie była taki kataklizm jak w 2020 na przykład, kiedy był COVID, bo zauważcie, że wtedy, kiedy był COVID, to nie za bardzo widać jakiś duży zjazd. On też jest widoczny, ale nie jest tak duży, dlatego że to się wydarzyło szybko. Kiedy natomiast mamy długie okresy konsolidacji albo długie okresy bessy, to wtedy pojawiają się sygnały wzrostowe, ale niestety one są wybijane na stop lossie, ponieważ tendencja rynkowa ogólnie jest negatywna. Więc jeżeli mamy ogólnie pozytywny nastrój lub taki nastrój, nazwijmy to neutralny, że rynek pomalutku gdzieś tam sobie idzie w górę, to ta strategia będzie generowała bardzo fajne okazje, a jeszcze jak sobie je przefiltrujemy przez te rzeczy, o których powiem dzisiaj, no to już w ogóle będzie super. Więc poza pięcioma spółkami jeszcze trzy zasady wykorzystywania tej strategii. Natomiast bardzo trzeba się jej wystrzegać i to w sumie każdej strategii typowo trendowej, bazującej na momentum, kiedy mamy okres bessy. Kiedy mamy okres <clears throat> systematycznego spadku, gdzie rynek jest przerywany korektami, ale jednak tendencja jest spadkowa. Wtedy jakby rynek generuje najgorsze sygnały, najgorsze okazje. I tutaj jak spojrzycie sobie właśnie na wykres, no to taki czas był. Natomiast po drodze od 2019 roku mieliśmy bessę covidową, później w 2022 roku właśnie ten schyłek taki, który trwał dość długo. Natomiast niezależnie od okresu, ten rynek, ta strategia jakby generuje okazję. I dlaczego? To jest jakby troszeczkę wbite w jej genotyp, bo jeżeli mamy strategię, która bezpośrednio związana jest z tym, w jaki sposób działa rynek, to kiedy rynek rusza na północ, dostajemy informację o tym, że następuje momentum wzrostowe. I jeżeli wybijemy górną barierę tego rynku z ostatnich 20 sesji, to wtedy będziemy mieli informację, że nastąpiła zmiana sentymentu. Ja się na chwilkę zawiesiłem, bo mam wrażenie, że ten live nie ruszył z jakiegoś powodu, pomimo tego, że jest włączony. Na czacie jakbyście napisali, że jest ok, to by było super. <laughs> Natomiast wracając do meritum, jeżeli popatrzymy sobie na to z perspektywy jakby samej technicznej, kiedy rynek wybija właśnie 20-okresową swoje maksimum, i to pokażę na pierwszym przykładzie właśnie Asseco Poland, wrzucę tylko nasz szablon z analizą właśnie ze strategii trendowej, czyli strategia trendowa grupy żółwi. Ukryjemy analizy, bo one w tej strategii nie są do końca potrzebne. I sobie powiększymy ekran, żeby zobaczyć to na pełną skalę. I tutaj jakby z perspektywy Z perspektywy tego, jak wygląda rynek, to kiedy rynek wybije powyżej 20-okresowego maksimum, czyli tutaj tej niebieskiej kreski, to następuje fala wzrostowa, czy w sensie to pokazuje, że to momentum wzrostowe się pojawiło. Negacją z kolei jest wybicie 10-okresowego minimum, czyli tutaj tej czerwonej kreski, tak skonstruowany jest ten kanał Donchian, czy Donchian, przepraszam. I teraz z tej perspektywy, jeżeli popatrzymy sobie na notowania, to można powiedzieć, że w takim przypadku jak właśnie w Asseco, gdzie rynek wpadł w pewną konsolę, ustabilizował się, zresztą mówiliśmy o spółce, że też nie wygląda źle, co więcej, stworzyła się też formacja głowy z ramionami, odwrócona głowa z ramionami i rynek wybija powyżej bariery, to jest bardzo dobry sygnał, bo daje nam informację o tym, że rynek rusza. Natomiast stop loss w tym przypadku jest usytuowany też stosunkowo nisko, znaczy stosunkowo blisko, bo pod tym 10-okresowym minimum. I teraz, kiedy popatrzymy sobie na ryzyko, które tutaj mamy, to w tym przypadku, kiedy wygenerowany został sygnał kupna, to stop loss wynosi tam 5%. I to jest stosunkowo fajnie, bo jeżeli popatrzymy sobie na pierwszy cel, taki w miarę sensowny, czyli poprzedni szczyt, to jest 10, czyli ten zysk tam 1 do 2 w miarę jest, tak? A zazwyczaj właśnie pojawiają się takie ruchy bardzo ładne. Zaraz Wam też pokażę w statystykach, może jak jakieś takie lepsze przykłady wyglądają. Ale tutaj z perspektywy tego ostatniego sygnału na Asseco można powiedzieć, że on jest ok z dwóch powodów. Po pierwsze, spółka wcześniej trwała w jakiejś małej konsolidacji, więc różnica między maksimum a minimum mogła się zejść. Tym samym ryzyko w momencie wygenerowania sygnału, czyli ten stop loss, nie jest duży, bo wynosi 5%, to jest bardzo mało. I pierwszy cel, który można by było wyznaczyć na wykresie tak z perspektywy czysto technicznej, to jest poprzedni szczyt, który jest dwukrotnie dalej niż nasz stop loss, prawie dwukrotnie dalej. To jest dobre, to jest jakby jak najbardziej dobre, bo jeżeli ten sygnał będzie trafiony, to spółka zacznie zarabiać więcej, tak? W sensie nawet wybije ten poprzedni szczyt. Co ważne, ponieważ mamy bardzo dynamiczne prowadzenie pozycji, ponieważ ten stop loss, on jakby pociągna się za ceną i zawsze znajduje się na minimum z ostatnich 10 sesji, czyli w tym przypadku ta czerwona kreska będzie podążała za ceną wraz ze wzrostem, a nawet jak rynek spadnie, zatrzyma się w tym rejonie i będzie się wahał, to też ten stop loss podejdzie i tym samym często bywa tak, że sygnał, który nawet nie wychodzi, tak, czyli rynek jakoś mocno nie rusza, to z tego początkowego stop lossa, na przykład 5%, robi się strata tam 0,5%, 1%, czyli bardzo ograniczona i to jest też bardzo pozytywne z perspektywy zarządzania ryzykiem. W klasycznej strategii trendowej grupy żółwi, tam jeszcze bazowano trochę na ATR-ze, czyli jakby średniej dziennej zmienności i dokładano do pozycji wtedy, kiedy pojawił się ten impuls, co kolejną odległość średniej dziennej zmienności, dzięki czemu bardzo szybko budowano pozycję bardzo dużą, która była bardzo agresywnie prowadzona. My podeszliśmy bardziej spokojnie, czyli jest jedno wejście i jeden stop loss, który później jest tylko nadzorowany, a i tak daje bardzo fajne efekty. Więc pierwszą spółką, która wygenerowała sygnał ciekawy w ostatnim tygodniu, to jest Asseco Poland. Spółka tutaj na liście też ją znajdziecie, ona wygenerowała 27 lutego po cenie 75,35, stop loss 70,60. No i będziemy obserwować to dalej. Drugą spółką, która wygenerowała sygnał, jest Cyfrowy Polsat. Cyfrowy Polsat, który był przeze mnie już mówiony niecały miesiąc temu, później tydzień temu sobie aktualizowaliśmy tę informację, ale klucz jest taki, że bardzo dużo się tam dzieje. Też jest rewizja indeksu MSCI oraz będzie rewizja indeksu WIG20. Zobaczymy, dzisiaj się dowiemy na temat tego, jakie spółki wchodzą, jakie spółki nie wchodzą do indeksu. Może też będzie tutaj zmiana. Natomiast wybicie powyżej ostatniego potwierdzonego szczytu daje tą perspektywę zmiany trendu. O tym też mówiłem. Później pojawił się ten spadek, ale utrzymany został ostatni potwierdzony dołek. No i teraz rynek, wybijając szczyt, już potwierdził trend wzrostowy i na dodatek do tego mamy sygnał ze strategii trendowej grupy żółwi. Więc również można powiedzieć, że tutaj ten sygnał jest jak najbardziej ciekawy. Jeszcze powiększymy sobie wykres i na cyfrowym Polsacie aktualnie, jeżeli rynek miałby być zabezpieczany, to byłby zabezpieczany na 11,06. Czyli ryzyko aktualne, bo już nawet trudno się odnosić do tego, które było początkowo, ale to ryzyko aktualne wynosi 6%. Pierwszy cel, który ja stawiam dla cyfrowego Polsatu, to jest poziom 15 zł, o tym też już Wam wielokrotnie mówiłem, więc tutaj jest 33%. Więc zdecydowanie dobra sytuacja, dobra relacja między jednym a drugim. Oczywiście zdarza się, tak jak tutaj na przykład było, że sygnał został wygenerowany tutaj po 13,38, początkowy stop loss później się znacząco już nie zmienił, ale był w okolicach 12,50, no i zostało to wybite. No zdarza się oczywiście i w tej strategii takie rzeczy się zdarzają. Na przykład tutaj macie sytuację, w której też rynek ostatecznie nie poszedł bardzo mocno w górę, ale zdarzyła się to sytuacja pozytywna, że z tego początkowego ryzyka zrobił się mały zysk. I w tej strategii warto próbować, tylko bezwzględnie trzymać się zasad. I aktualnie cyfrowy Polsat właśnie ze względu na to, że jeszcze zrobił korektę i daje możliwość wejścia drugi raz, jest bardzo dobrą sytuacją, więc cyfrowy Polsat też kwalifikuje się pod dobrą okazję i ważne jest to, że mamy tą cofkę i to jest ta druga rzecz. Pierwsza rzecz, o której chciałem Wam powiedzieć w ramach tych takich wskazówek, jak korzystać z tego lepiej, to jest taka, żeby te ryzyko początkowe nie było duże. A druga rzecz to jeżeli rynek nawet wybija mocno i robi cofkę, to wtedy tym bardziej warto z tego korzystać. Nie bać się, tylko właśnie korzystać, bo zmniejsza się ryzyko. Trzecia spółka, która tutaj jest, to jest Trakcja Polska.
Trakcja tutaj w ostatnim czasie przeżywa boom, <laughs> można tak powiedzieć, bo KPO no, zdecydowanie pomaga spółce w tym, żeby, znaczy jest nadzieja, że będzie pomagało spółce w generowaniu lepszych przychodów. Natomiast tutaj jest troszeczkę inna sytuacja, jeżeli chodzi o zysk do ryzyka i już sobie na to patrzymy. Po pierwsze, spółka już jakiś czas rośnie i tutaj na przykład była taka sytuacja, że bardzo ładnie był wygenerowany sygnał tutaj. To był ładny, tutaj pierwszy i w sumie on nie został wybity, więc ten sygnał był pierwszy. Zresztą sprawdzę w statystykach jeszcze. Już Wam pokazuję, jak wyglądają statystyki. Zobaczymy, jak wygląda sytuacja, bo to oczywiście my sobie prowadzimy statystyki też prywatnie, wy macie na stronie wszystkie zestawienia również dostępne, natomiast mnie interesuje tutaj, ok, Trakcja Polska i tutaj jeżeli chodzi o ryzyko początkowe, no to widać ostateczna stopa zwrotu, czyli widać, że ta Trakcja Polska, pomimo tego, że ten wykres wyglądał bardzo dobrze, to tylko jeden sygnał wygenerował bardzo wysoką stopę zwrotu, 60%, a tak niestety były wybijane. Czyli rynek za każdym razem jak podbijał, gdzieś to się cofał na tyle głęboko, że tą strategię niestety nie udało się realizować tego zysku na dobrym poziomie. Natomiast za każdym razem będę podkreślał, że bo tutaj na pewno zostało to wybite w tym miejscu niestety, ale taki sygnał jest bardzo dobry, bo mamy ciasno i rynek zaczyna ruszać, to jest to momentum i to jest ten najlepszy moment. Tutaj również było bardzo ciekawe, bo mieliśmy dalej jeszcze konsolidację, jeszcze dodatkowo wolumeny zaczęły się układać lepiej i mieliśmy to mocne wybicie z wąskim stop lossem. Teraz zobaczcie, jakie było ryzyko i specjalnie pokazuję, żeby Wam to uzmysłowić, że to jest bardzo ważne. Tutaj ryzyko początkowe to jest 16%. To jest bardzo dużo. Bardzo dużo. I to świadczy od razu o tym, że no powinno się przynajmniej poczekać na korektę. Pierwszy cel tutaj był w okolicach strefy oporowej, to też na 14%, 1 do 1, ale ogólnie rozjazd między ceną wejścia a tym, co się dzieje, jest po prostu na tyle duży, że z tej strategii ja bym tutaj nie radził korzystać. To po prostu się nie opłaca. A dlatego pomimo tego, że sygnał został wygenerowany, to ja osobiście bym z tego nie skorzystał, bo ryzyko jest za duże, początkowe. Kiedy rynek zrobi korektę, no to wtedy ewentualnie można by było próbować dołączyć. Inną spółką, która wygenerowała alert, było Dino Polska i tutaj się można zastanowić, co się dzieje. Ja byłem dość sceptycznie nastawiony do Dino, natomiast wychodzi na to, że konsument w Polsce ma się całkiem dobrze. Co więcej, jeszcze zobaczymy, jakie będą wyniki za pierwszy kwartał. One będą dla mnie kluczowe, nawet nie za rok, tylko za pierwszy kwartał. Natomiast zobaczmy, jak z perspektywy właśnie strategii trendowej wygląda ten układ, czy on był, czy jest rozsądny, czy teraz jest okazja do tego, żeby z tego skorzystać.
I ten sygnał został wygenerowany 23 lutego, wybijając 472 zł. I tutaj jakby z perspektywy ryzyka, zobaczcie, że to wynosi 9% przy historycznych szczytach. Więc ja nie jestem do końca przekonany, że to jest dobra okazja. Teraz już wygląda to trochę lepiej, chociaż dalej jakby miejsce nie jest zbyt sensowne, ale jakby tutaj, jeżeli byśmy dzisiaj skorzystali, no to ryzyko jest 5%, więc to już ma większy sens. Natomiast jakby z perspektywy samego umiejscowienia się spółki oraz tego, jakie ryzyka gdzieś tam po drodze mogą się wydarzyć, to nie wydaje mi się, żeby Dino było najlepszym wyborem. Lepszy jest Asseco Poland, lepszy jest Cyfrowy Polsat. Mam cały czas poczucie, że Dino Polska będzie lepsza okazja jeszcze niedługo. Natomiast warto na to zwracać uwagę. Taką fajną okazją dla Dino to były takie momenty zazwyczaj głębokich zejść, które się stabilizowały, tak jak tutaj na przykład, bo niestety Dino robi bardzo głębokie korekty i często wybija ze strategii trendowej te stop lossy. Arctic Paper, tutaj również był wygenerowany sygnał ze strategii trendowej, więc zwróćmy uwagę, jak tutaj to wygląda z perspektywy właśnie okazji. Czy tutaj też jest okazja, bo nie zawsze to, że jesteśmy przy szczytach, stanowi problem. Czasami jest to tylko i wyłącznie kwestia ryzyka, no a tutaj to ryzyko wynosi 12%, no więc też nie jest jakoś rewelacyjnie dobre. Natomiast już teraz widać, że rynek zatrzymał się i zrobił małą korektę, więc widać, że to parcie jest. Ja wolę na takie sygnały, jak są na dole, tak? Czyli tutaj zobaczcie, jak fantastyczny sygnał był na tej spółce tutaj na dole, na Arctic Paper tutaj na dole. Tam ten cel to oczywiście to tam każdy sobie może inaczej wyznaczyć, ale zobaczcie, jakie było ryzyko, 4,35%. I na takie sygnały warto czekać, ale wyobraźcie sobie, że obserwujecie 10 tysięcy, przepraszam, 1000 spółek, tak? Bo 400 spółek z GPW, do tego 600, 500 parędziesiąt spółek z S&P 500 i Nasdaqa, robi wam się 1000 spółek. No nie jesteście w stanie wszystkich śledzić. Ale dzięki temu, że ten algorytm cały czas działa i podsyła wam te okazje na bieżąco, jakby praca ogranicza się do tego, żeby sobie spojrzeć na maila, zobaczyć, ok, mam dwie spółki, klikamy sobie w linki, wchodzimy na stronę, robimy taką analizę, jak ja wam teraz zrobiłem. W ciągu kilkunastu minut przedstawiłem wam 5 przykładów i to jeszcze z tłumaczeniem co i jak, a wy możecie sobie kliknąć, zmierzyć tylko ryzyko, stwierdzać, ok, dobra, to jest fajna okazja, nie, ok, to jest za duże ryzyko. W ten sposób Squaber pomaga na co dzień tysiącom inwestorom szukać okazji na polskim parkiecie i na parkiecie amerykańskim. Więc serdecznie Was zachęcam i zapraszam. W poniedziałek odbędzie się też cykliczne spotkanie z Michałem Palaczykiem na temat najgorszych spółek na GPW. Tytułu jeszcze nie zmieniliśmy, ale się pojawi. Link znajdziecie też w opisie tego materiału, więc serdecznie Was zachęcam. Natomiast w sobotę 2 marca w Warszawie odbędzie się konferencja Artyści Rynków. Mnie akurat na tej konferencji nie będzie. Ja będę w Krakowie 9 marca, ale już Was serdecznie zachęcam i zapraszam na spotkanie, które właśnie CMC Market organizuje już od, nie wiem, chyba to już jest 8. czy 9. edycja, więc bardzo, bardzo dużo. Mieliśmy okazję jeździć po Polsce, mieliśmy okazję organizować w wielu miastach konferencje. Teraz jest w Krakowie i w Warszawie. 2 marca w Warszawie będziecie mieli okazję się spotkać czy to z Krzysztofem Borowskim, profesorem, który często dzieli się swoimi analizami na temat analizy technicznej, Jackiem Jakubiukiem z Finansowego Prepersa, który przedstawi informacje dotyczące złota, czy Dawidem Augustynem, który będzie mówił o wojnie i giełdzie, czy ze mną, ale to w Krakowie, na temat tej wspaniałej siódemki, co z nią, jeżeli chodzi o analizę finansową. Natomiast Piotrek Cymcyk tutaj z DNA Rynków powie na temat tego, co z gospodarką dalej, jeżeli chodzi o cykle, o recesję i tak dalej. Tak? Te wszystkie rzeczy, które są istotne. Natomiast Daniel Kostecki, którego też doskonale znacie chociażby z naszego kanału, bo regularnie robimy spotkania cyklicznie o rynkach, powie o tym, jak w świecie spadających stóp procentowych powinny zachowywać się indeksy, waluty czy surowce. I też poznacie niuanse inwestowania w CFD na platformie Next Generation za pomocą słów Macieja Leściorza, który bardzo fajnie zawsze tłumaczy takie rzeczy, które się mogą przydać w codziennym inwestowaniu. Więc serdecznie Was zapraszam, znajdziecie link w opisie tego materiału, a teraz życzę Wam udanego dnia. Do